Dzisiaj mamy akcję związaną z procesem biomanipulacji jezior kartuskich. Na ten rok ta biomanipulacja jest przewidziana na jezioro Mielenko. Biomanipulacje rybackie to jest takie świadome kształtowanie struktury ichtiofauny, to znaczy składu gatunkowego i ilości ryb poszczególnych gatunków. Tak się składa w przyrodzie, że mamy pewną gradację gatunków. Są gatunki cenne przyrodniczo oraz te, które powodują eutrofizację. Jeśli tych gatunków powodujących eutrofizację w zbiorniku wodnym z jakiegoś powodu jest wiele i ich przedstawiciele mają zbyt dużą biomasę, no to wówczas jakość ekosystemu pogarsza się, a przyczyną takiego zdarzenia jest zawsze wystarczająca ilość pożywienia dla takich drobnych ryb karpiowatych, które no, powodują destabilizację na poziomie ekosystemu. W tej sytuacji metodą, która może pomóc również od strony biologicznej, jest ograniczenie ilości drobnej ryby karpiowatej z ukierunkowaniem na gatunki mało cenne również gospodarczo czy wędkarsko. W jeziorze Mielenko z badań ichtiofaunistycznych, które przeprowadzane były w ubiegłym roku, wynika, że właśnie ta struktura powinna być poprawiona. Brakuje ryby drapieżnej, która sama w sposób naturalny może kontrolować nadmiar ryb zooplanktonożernych. I z tego powodu zarybienia rybą drapieżną się realizuje tutaj z jednej strony w ramach projektu, z drugiej strony w ramach działań Polskiego Związku Wędkarskiego. Natomiast metoda, o której dziś jest mowa, to jest to świadome ograniczanie nadmiaru ryby drobnej karpiowatej. Będziemy za chwilkę odławiać ryby właśnie te małocenne, skupiając się na gatunkach, które nie są popierane przyrodniczo w tego typu jeziorach. Między innymi będzie to karaś srebrzysty, którego w naszych jeziorach no, zawleczono przypadkiem i korzyści przyrodniczych z tego dużych nie mamy, ponieważ on ogranicza przestrzeń taką życiową, habitat dla naszych cennych gatunków, na przykład karasia złocistego, którego jest coraz mniej w polskich wodach, więc będziemy starali się ograniczyć populację tego karasia srebrzystego, jak również drobnej płoci i ewentualnie też mniej cennych gatunków ryby karpiowatej, takich jak na przykład krąp. Natomiast w jeziorze wybiórczo będziemy pozostawiali ryby cenne, takie jak drapieżniki, czy lin, czy właśnie karaś nasz rodzimy, złocisty. I dzięki tym pracom liczymy na to, że struktura zarówno gatunkowa, jak i ilościowa ryb będzie bliższa temu, co uważa się za optimum w wodach już nie zanieczyszczonych, a bardziej właśnie czy poddawanych rekultywacji, czy w sposób naturalny w wodach o niższym statusie troficznym.